Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak wejść do Recovery Mode i jak hard resetować Samsunga S dwadzieścia cztery Ultra. Aby wejść do Recovery Mode, należy podpiąć nasz telefon do komputera. Następnie przytrzymać przycisk przyciszania i wyłączania naraz, póki telefon nie wyłączy się. Kiedy telefon wyłączył się, należy przytrzymać przycisk wyłączania i podgłaśniania naraz. Trzymamy go cały czas, póki nie wejdziemy do Recovery Mode'u. Jak widzimy, weszliśmy do Recovery Mode. Mamy tutaj wiele funkcji. Poruszamy się przyciskając przycisk podgłaśniania lub przyciszania, w dół przyciszania, w górę podgłaśniania. Aby zresetować, należy najechać na Wipe Data Factory Reset, następnie przycisnąć przycisk wyłączania, zejść na dół i kliknąć jeszcze raz. Jak widzimy, telefon zrestartował się. Następnie klikamy Reboot System Now, klikając przycisk wyłączania. Może to chwilę zająć włączanie się telefonu niż zazwyczaj, ale dzięki temu nasz telefon zostanie z factory resetowany. Jak widzimy, telefon został hard resetowany i trzeba go skonfigurować ponownie. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Zapraszam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.